Siemanko, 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 widzowie, z tej strony jesteśmy po raz następny w Brawl Stars, a dzisiaj, widzowie, mamy bardzo ważny odcinek, bo mianowicie kupimy sobie jedną rzecz, którą zawsze chciałem sobie kupić. Jest to rzecz z katalogu, jest ona bardzo, w sensie no może nie bardzo rzadka, ale no takie nowe konta i w ogóle nie mają i no myślę, że do najbliższych 3000, 4000 pucharków. Jeśli nie będziesz oszczędzał gemów, to jej nie kupisz, ponieważ ta rzecz kosztuje aż 300 gemów i jest to, uwaga, uwaga, właśnie legendarny skin. Legendarny skin, będzie to, widzowie, uwaga, uwaga, już wam mówię, Mecha Mortis. Tak jest, kupimy sobie dzisiaj Mecha Mortisa, czyli najlepszego według mnie skina legendarnej rzadkości. Tak jak już mówiłem na poprzednich odcinkach, drugi według mnie najlepszy jest sportowiec Stu, więc go też również bardzo chciałbym kupić. Na pewno w drugiej kolejności wybiorę właśnie jego. A potem myślę, że jakbym już miał wybierać, to by było mi mniej więcej obojętne. Wybrałbym, myślę, że jakiegoś Mecha Colta. Myślę, że on też jest fajny. Tylko że ten pierwszy Mecha Colt tutaj. Jak oczywiście kupimy Mecha Mortisa, to potem będziemy mieli też tego Mecha Mortisa do kupienia. Potem za chyba 39 gemów. Więc no, ale według mnie na początku opłaca się kupić właśnie tego Mecha Mortisa. Ogólnie on jest najlepszym skinem z rzadkości według mnie legendarnej. No i oprócz tego dzisiaj sobie, widzowie, też otworzymy podwójne sushi. W ogóle brakuje nam do wygranej jeden bilet do wszystkiego. Kto tu ma jeszcze bilety w naszym klubie? Tutaj ma na przykład Ilia jakiś, tutaj Jan ma jeszcze. No, jeden bilet dawajcie, musimy wygrać. Do tego aż ja będę mówił, mam nadzieję, że będą już 3 sushi. Ja oczywiście sobie wszystkie bilety zagrałem. Jak widzicie, mogę wam tutaj pokazać. Ojej, źle. Jak widzicie, mam tutaj 0 biletów, no i 8 winów, więc tak średnio mi to idzie na razie w tym mega bufecie. No ale okej. I widzowie, dzisiaj, uwaga, uwaga. Właśnie to, co powiedziałem, że kupiłem sobie skina, może otworzymy aż 3 sushi, bo brakuje jednego. I uwaga, pokazuję teraz 5 losowych subskrybentów. Jeśli też chcesz być pokazany, to jeśli zasubskrybuj ten kanał i daj łapkę w górę, wtedy będziesz miał szansę na bycie pokazanym. No i widzowie, dzisiaj sobie otworzymy. No w sensie powiedziałem to drugi raz, ponieważ zawsze myślę, że mam coś do powiedzenia, a okazuje się potem, że jednak nie, więc po prostu może otwórzmy sobie. O, już są 3 sushi, więc uwaga, otwieramy sobie najpierw potrójne sushi. Uwaga! Pierwsze, uwaga, mamy od razu podwójne i chyba to będzie to podwójne.
No niestety tak. Uwaga, drugie, znowu podwójne. Będzie... Aj, już myślałem, że będzie, widzowie, poczwórne sushi. Ale uwaga, jest to ostre wasabi. Szkoda, że ostre, ale zawsze fajnie, że następna moc wasabi. Jest ona do Broka, czyli rakiety pozostawiają ze sobą duże płomienie, czyli można w nie wdepnąć i wtedy się jakby tak zapalić trochę. Uwaga, teraz ostatnie i jedna. Ach, chociaż daj tą piekielną, uwaga. Aj, no i znowu ostro. To nie był w ogóle mój opening sushi, chociażby dało to 4. Ale o, ale mamy do Shelly, więc dobrze. Strzela swoim superatakiem w koło wokół siebie z większą liczbą śrutów. Więc to myślę, że powinno być nawet super ostre albo szalenie ostre to wasabi. Więc od razu sobie tutaj zaznaczmy do odcinka, w którym będziemy testować te wszystkie moce wasabi. Gdzie jest tutaj Shelly? Tu jest Shelly, tu jest Brock, od razu sobie go zaznaczamy. I tutaj właśnie też Shelly, więc w następnym odcinku będziemy testować Shelly, będziemy testować Bulla i będziemy testować Brocka. No trochę jeszcze tego do przetestowania mamy. Jak nie oglądaliście poprzedniego odcinku, to dam wam w opisie. Testowaliśmy wtedy Colta, testowaliśmy Nitę, no i testowaliśmy wtedy El Primo. Wszystko to działało fajnie. No i zobaczymy teraz. W sumie możemy sobie na szybko przetestować tą szelkę, tylko że mam na nią 25. rangę wbitą według tych starych rang, więc no tak słabo troszkę. Ale myślę, że jak się postaramy, to tutaj możemy wygrać. Tylko znowu nie wziąłem, widzowie, wasabi! Co ja robię? Znowu nie wziąłem wasabi. Dobra, widzimy się, jak już zrobię, że będzie z wasabi gra. Ponieważ teraz nie zrobiłem z wasabi, widzowie. Tu szybko strzelam, ale nie zrobiłem z wasabi. Okej, widzowie, tamtą rundę specjalnie już przegrałem. No, mój team i tak nie ogarniał, więc wolałem sobie już to przegrać. I teraz mamy knockout, taką mapkę. No, nie było żadnej lepszej według mnie, no i sobie zobaczymy na tą mapkę. I była jakaś tam jeszcze mniej więcej dobra na właśnie zbiory klejnotów, na gębę graba, ale tego w ogóle nie umiem grać i nie lubię tego grać przede wszystkim, więc no, wziąłem sobie taką mapę. Szybko tutaj test i potem jeszcze szybko ten legendarny skinek. Więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, ponieważ naprawdę długo zbierałem te gemy. No oczywiście dostałem też 100 z tego całego Ultraboxa. A teraz robię już fraga... A nie, to nie zrobiłem fraga na Leonie. To co to było, jego klon, czy co to było? Teraz zrobiłem fraga na Leonie. I uwaga, teraz czy to wygramy tą rundę. To jest decydujące starcie, widzowie. Decydujące starcie. Tu jest jakaś B. Tu jest jakaś B. Dobra, ja się tutaj na kogoś bym przyczaił, ale Byron z tym swoimi atakami, no to on też jest dobry.
Dobra, dostał, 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 ale widzieliście, co to było? Co to było, widzowie? Taki ult. Tego jeszcze nie grali! Tutaj Angelo, taka akcja. Nie zdarza się często, ale ja tak jestem tutaj gwiazdą gry. No mimo, że zginąłem. Tutaj <laughs> 0-0 staty, gościu, ale ja ostatnio też miałem 0-0, więc się nie śmiejemy. No i teraz przyszedł czas na, widzowie, legendarnego skina. Uwaga, wchodzimy do katalogu, wchodzimy do katalogu. Tu jest, widzowie, katalog. Klikamy legendarne skiny, nie mylić z emotkami, legendarne skiny. I uwaga, pierwszy raz kupuję w ogóle coś z katalogu legendarnych przebrań. Ale to jest ten moment. Uwaga, proszę państwa, klikamy potwierdź zakup i Mecha Mortis wlatuje na moje konto. Mamy to. Mecha Mortis. Z kategorii mechaniczny oddział, więc mega spoko. Od razu screenek leci i od razu klikamy wyposaż. Zobaczcie w ogóle, ile tych emotek tutaj jeszcze nam przyszło. Ikona gracza też mega. Od razu sobie tutaj ustawiam. Teraz sobie ustawmy tą do Draco tutaj. Tutaj w tym miejscu, gdzie jest ten spike. Ponieważ ta do Draco jest czwartą najrzadszą ikonką w grze. Rzadszą niż ta jedynka, ponieważ ją mają tylko osoby, które kupiły, widzowie, wczesny dostęp do Draco za 120 zł. No jak nie widzieliście, to mogę wam też dać link do tego odcinka w opisie, gdzie kupowałem tą ikonę do Draco. Ponieważ kupiłem właśnie go właśnie z tą ikoną 7 dni wcześniej. Jeśli nie widzieliście, to link do odcinka macie w opisie. A ja teraz tutaj mam... Ojej. <laughs> Ojej, ale się akurat do Shelly ustawiła. I czy to było gdzieś tutaj? Tutaj jest ta ikonka. Więc sobie od razu zmienimy kolor, może jakiś taki niebieski. Nie, to źle wygląda. Trzeba na jakiś fioletowy. O, teraz wygląda pięknie. No i od razu bierzemy sobie Mortiska. No i oczywiście testujemy. No, jak przegramy, to nic. Ale no ja. Jak to teraz pięknie wygląda, dobra. Od razu tutaj dajmy jakąś taką fajną tą ikonkę. Taką sobie damy, ok. Tutaj na klaskanie, jest jakaś na klaskanie? Jest jakaś na klaskanie, no i bardzo dobrze. I tutaj na jakąś wkurzoną możemy dać. Dobra, a taka jest jeszcze? Taka też jest spoko. Ale klaskanie dla mnie lepsze. Dobra, i uwaga, Mecha Mortis, <laughs> pierwszy raz Mecha Mortis w lobby. Widzicie to, widzowie? To jest niesamowity widok. Pierwszy raz Mecha Mortis w lobby. No i lecimy na nokaucik. Na nokaucik, czyżby na nokaucik? Dobra, zagrajmy sobie bez mutacji, chciałem powiedzieć, bez mocy wasabi, na spokojnie, na zadymkę. Nie spieszy nam się. Mamy dużo czasu. Lecimy, widzowie, lecimy. Zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie. Gorzej, jak dostaniemy jakiś mega ogarnięty team. No na przykład Kenji i Mortis w jednym, plus jeszcze Buzz. Chociaż dobrze, że nie mają nikogo na daleko. Mamy Tarę. Ten Surge też jest na takim średnim daleko. Ale zobaczcie, teraz mamy skinka w grze. Mecha Mortis, pięknie tutaj. Tutaj, pyk, pyk, pyk.
Dobra, brak formy, brak formy dzisiaj. Coś jest nie tak. Piłeczka. Wylatuje. No brak formy, widzowie. Widzicie to, co zrobiłem? O ścianę się walnąłem. Brak formy, widzowie. No, totalny brak formy. Co ja tutaj robię? Trzeba nadrobić. No, nie bez powodu postaram się wbić 25. rangę na Mortisie, nie? Według tych starych rang. No, ten se wejdzie do bramki, świetnie. Ale no z takim skinkiem to trzeba wygrywać. No to nie może być jakaś hańba dla tego skina. Widzowie, tu musi być wygrana zaraz. Szybko ulcik, no i nie zrobię nic i tak. Myślałem, że tym ultem coś chociaż zrobię. Szkoda, że nie. Nie wiem w ogóle, czy my to wygramy. Raczej teraz nie, ale może w innej rundzie dostaniemy jakichś słabszych przeciwników, to może coś zrobimy. Dobra, pierwszy frag, widzowie. Chyba 3 razy dedłem przy pierwszym fragu. I Mortis tutaj, uwaga, sprawdzamy ulcik, ulcik, czy będzie ulcik? O Jezus, co ja tu zrobiłem? Autoatak. Co to było? Ale tu Kenji z hiperką wlatuje. Szybko. Ulcik, pyk, gadżecik, pyk. Następny ulcik, czy będzie? Nie, za szybko mnie walnął. Teraz wyglądam takiego specjalnego nuba na tym Mortisie. Ale to tak nie jest, to trzeba skupienie, skupienie, szybko test odznaki. Uwaga. Pyk, pyk, pyk. Dobra, nic nie zrobił. Podanie do Tary. Tara, Tara, proszę państwa. Uwaga, dostaje hiper, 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 dobrze, hiper na głowę dostał. Spokojnie teraz. Uwaga, bo tu... No i znowu w ścianę, widzowie, czemu tu są takie ściany? Może to jest jakaś, nie wiem, błędna mapa na tego Mortisa. Tutaj na tym. W złą stronę ulta zrobiłem. Szybkie podanie do Surge'a. Mortis przejął. Szybko. Aj, mogłem go dokończyć, widzowie, chyba. Ale nie jestem pewien. No ale nie, że jakiś megalowy Mortis pokonał. No tak nie może być. Skin za 29 gemów, a skin za 300. No to tak nie może. Dobra. Uniknięcie szybko hiperki. Tu on dostaje na głowę. No i tutaj jest jeszcze ten bas. Ale on se wejdzie. No i świetnie. Próbowałem go jeszcze pokonać, ale no nie wyszło. Więc ja proponuję następną rundę, widzowie. Proponuję następną rundę, bo trochę jak taki noob grałem tym Mortisem. Tym bardziej, że teraz jest runda o sushi, więc postaram się teraz wygrać, widzowie. No nie obiecuję wam, ponieważ już trochę się ciężko gra na tym Mortisie. Trzeba mieć jakiś team w miarę ogarnięty. No ale postaram się, postaram się. No Rico tutaj też jest mocny team naprzeciwko nas, ale jeśli ten Dynamike będzie ogarniał, mamy jeszcze Kenjiego, więc możemy coś tutaj zrobić. Uwaga. Oj, oj, oj. Ale Kenji tam kieruje dosłownie. No i 1-0, 1-0, dzięki Kenji, dzięki Kenji. No, <laughs> nie, żeby to nie było tak, że znowu nic nie zrobię w tej rundzie. To tak nie może być, widzowie. Nie, tak się nie zgadzam.
No nie, no i wszystko zrobił Kenji, widzowie. No co to było? No nie! Powtórka tej rundy. Powtórka tej rundy. 0-1 jeszcze mam staty, świetnie. Halo, szybko sushi, uwaga, szybko. No i jest wasabi jakie? Super ostre, ale szkoda, że nie daje więcej tych sushi. Powinno dać więcej mi, widzowie, tych sushi. No dobra, dobrego, zostawia za sobą lodowy szlak. Czyli jak chodzi? Jak chodzi, to dobre. No ale dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcineczka. Nie chcę was tutaj zanudzać tymi moimi nubskimi gierkami na tym Mortisie. Kiedyś może wbiję Max Rangę na nim, bo to jest moje w ogóle marzenie, żeby wbić Max Rangę na Mortisie. No niedługo 40, myślę, że siądzie. No i to by było tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. No i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć!